Siemano kolano, widzowie.
Mana, mana.
Dzisiaj kolejny film z serii.
Ja mam hejkę latu.
Tak, przygody zwariowanego Amitora. <laughs> E, dzisiaj odwiedził nas ten taki wiking. Fajny, hej, siemanko, z kumplem przyszedł. Tak, to jest mój dzik. U nas w wikingowie nie ma dzików, nie ma psów, tylko są dziki. Ten dzik to jest najlepszy przyjaciel człowieka.
A powiedział, że nie ma kików, nie ma psów.
Tak naprawdę jestem Gal, jestem z Galii. To jest taka kraina, która leżała kiedyś tam, gdzie Francja.
I chrapiają.
Uuu, uu, uu, uu. Możecie sobie sprawdzić w internecie. A moim kumplem jest Asterix i Obelix, takie dwóch gości. Ale wszystko jest dobrze, poszłem z dzikiem sobie na, na, na spacer, aż tu nagle chyba ktoś kogoś tu spotkałem.
Kunty.
A nie, tylko nie to! Ja się przyszedłem tylko pouczyć z... A od czego zaczynam uczenie się?
Krew.
Od uśmiechu szerokiego.
Odkupi.
Ładny uśmiech szeroki.
Właśnie nie.
O, a Amitor ma ten że robi uśmiech, później robi o uśmiech i o uśmiech i o.
O. O.
Teraz uśmiech w dół.
Inne wysiekenie, tata.
W dół.
I powiem tak, nie?
No.
Jakie to było?
O nie.
No tak.
No.
Tak, o tak?
Mhm.
Hmm?
A Amitor zagryza wargę.
Nie, tak. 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 Tak.
No.
Tak. Hmm?
Zagryzamy wargę, no.
Hmm?
Na środku.
Hmm?
I zagryzamy wargę do góry. Na środku i do góry.
Hmm. I szachmucik na domku.
Na środku i do góry.
Tak.
Mm.
Hmm?
Mm.
Hmm.
Mm.
Hmm?
Mm.
Hmm.
Mm. A co powiesz na kląskanie? Klo, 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 klo. A tu są jeszcze policzki na domianę. Wyciśnij jedno policzko. Jedno, a może język, język prawo na lewo, patrz. Mm, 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 mm. O, boli. Mm, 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 mm. Widzowie, i tak na tym mamy policzki razem. <gasps> Co się stało? Urwisek się wystraszył. A teraz robimy, zagryzamy, co już też było, tak? A było wkładanie języka pomiędzy zęby a wargę.
Tak.
Mm, na dole. Mm, mm, to jest straszne.
Ile ją minęło? Trzy minuty.
O, minęło już piętnaście godzin, to tak szybko, tak to czas leci szybko. A teraz oni pokazują, żeby robić prawo-lewo. Patrz.
A góra dół? A w ogóle twój smok jakoś zastał. Musisz tym smokiem tyle ruszać. No dalej, po co go wziąłeś? A, a teraz tak, do środka i na zewnątrz. Czemu ten smok jest taki duży? Ale ma paszczę.
Pomachajcie mi pa.
O nie, zobacz, co się stało, ej. O, nie chciałem nasikać za ciebie, panie smoku. Myślałem, że to jest skała. Przepraszam, panie smoku. A liczenie...
Oklepił mi się oko.
A liczenie ząbków. O kurczaki, liczenie ząbków? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, sto dwadzieścia pięć. A teraz robimy język w rulonik, dalej.
A ja ich mam! Nie klikałem.
Jeszcze liczysz zęby? A ja po prostu jestem za stary, już tych zębów nie mam tyle. Ale ty masz zębów! U nas w Galii to nie było tyle zębów. Nasze zęby jak wypadają, to sobie montujemy na hełmach.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, jedna, dwa, na trzy, na cztery.
A teraz rulonik, bo nie pokaż. A teraz tak wiesz, taką jakby, tak to nazwać łopatę, tak? Czy coś tak? Oj, odwrotnie, no.
Lulonik.
Dobra. To teraz co? Mamy też dla was dzisiaj coś takiego, co czekujemy codziennie, ale wiecie pewnie, moi drodzy, zaczniemy od sy i od dziwnych stwierdzeń, tylko pójdziemy szybciej, bo my już całkiem dobrze nam to wychodzi, prawda, moi drodzy?
Kupię. Kupa.
I mówimy ładnie sa, so,
No. Sa. So.
is,
Is.
is,
Is.
es,
Es.
asu,
Afu.
asu.
Afu.
Ej.
Asu.
Wiem, że się wygłupiasz.
Asu.
Aso,
Aso.
ase, asa,
Ose. Asa.
ese,
Ese.
esy,
Esy.
eso, esu, ysa, ysy.
Eso. Esu. Isa. Isy.
O nie, wrócił. Ysu, ose,
Isu. Ose.
oso,
Ozo.
usy,
Usy.
usuj, usa, osa.
Usuj. Ula. Osa.
Dobra.
Osa, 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 osa.
Jesteś taki twardziel, to zmień się z kimś swojego wzrostu.
Dobra, topam.
No. A, żartowałem, jednak jesteś większy ode mnie, gościu.
Dobra, a co powiesz na sałata?
Ja dzień dobry.
Sałata!
Ale on mój dzień dobry.
Sałata. Sałata.
Sałata.
Samo, samochód.
Sałata. Samolot.
Samochód.
Samochód.
Sen.
Sen.
Sennik.
Sylka.
Sennik.
Sennik.
Sylwetka.
Sylwka jak na piętnia.
Symbol.
Symbol.
Sos.
Sochna.
Sos.
Host.
Sołtys.
Co ty? Kiedy koniec?
Sopel.
Super.
No zaraz mamy już ten. Jeszcze kilka tylko słówek.
Ale tego nie najkę.
Ja wiem, Amitor, tak ciężko, bo przecież dobrze z nami ten wiking, ten smok, to chodź walczyć dalej, z główki ci tam. O, a, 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 nie, moja głowa, moja głowa! Nawet czapki mi nie zdjąłeś, ale masz krzywe zęby. I strasznie ci śmierdzi z paszczy, weź zjedz gumę albo a, jest to moja czapka! Dostałem ją od mojej, mojego pra, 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 pra dziadka.
A po chuj kapel. Tupy!
O, dziękuję. Stefek ma sanki.
Stefek ma jadła.
E, w sklepie sprzedają sałatę.
Klepie pytają sałatę. Kupię na mały krzyk.
Na stole stoi słoik.
Na stole stoi słoik.
Lis ucieka do lasu.
Krzyż jak krzyżla.
Lis ucieka do lasu.
Lis ulela do lasu.
Ucieka.
Lub ceza.
Ucieka.
Ucieka.
Pięknie. Jak powiedziałeś na końcu. piętnaście razy trzeba ci poprawić, nie? I się okazało, że jednak wiesz, bo przez chwilę zwątpiłem. Może czy faktycznie nic nie wierzę. Samolot wystartował z lotniska.
Samolot startował lotniska.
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 Ej. Lotniska.
Lotniska.
Niewka. Miałeś nie wygłupiać, obiecałeś mi to ostatnio.
Nie kupię się.
Lotniska.
Lotniska.
<laughs> Wygłupiam się, jak powiedziałeś. Nie rób tak, bo później źle reaguje kamera. Adresuję list do Teresy.
A to jest to teraz.
Masz, teraz ty będziesz dzikiem.
Mm, a ty jak ty kim?
Ja będę tym i będziesz mnie atakował. Ej, dziku, chodź do tatusia, tatuś cię zje. A, mnie goni! Pod schodami jest schowek.
Po co tam ja piję kiep?
Powiedz ładnie.
Po co tam miksowek?
Adresuję list do Teresy.
A stresuję list lety.
Teresy.
Lesy.
Dobra. Widzowie, teraz chwila ten, chwila, a to w ogóle było to trudniejsze. Jedna kartka nam uciekła. Teraz zadanie takie na rozluźnienie oczywiście, bo zawsze musi być jedno.
O nie.
No zostało jeszcze nam, ile mówiliśmy sobie ten? Mamy piętnaście minut. Patrz, teraz masz takie zadanie bojowe. Nie wiem, czy dasz radę, bo to jest naprawdę dla mnie, trzeba no pomyśleć, trzeba się wysilić. Naprawdę nie jest łatwo. Ten pan może ci pomóc tutaj i ten pan może ci pomóc. I teraz patrz, tu masz rysunki jakieś, tak? I musisz znaleźć na tym ten rysunek i tu musisz w tej chmurce pokolorować, jaki dasz temu rysunkowi kolor. Jaki dasz...
A ile mam te konarek?
No nie wiem, tyle ile jest, później policzymy.
E, to jest, to jest pierwsze, tak? Co to jest?
Zawon.
To jest takie jakby, wiesz, w sumie też tak dziwnie zrobione, bo to jest jakby taki, takie, takie, takie naczynie, na którym się nalewa sos. I tu jest napisane sos.
Sos.
Dobra, i teraz masz na przykład, damy różowy.
Tu jest sos.
To tu zamaluj na różowo, na fioletowo.
Ja nie lubię różowy kolor.
Dlatego sos damy na fioletowo, no. Tak, i teraz poszukamy tu po kolei, gdzie jest sos.
No tu jest.
To pokoloruj go na, na fioletowo.
Hmm. Tu musi być
I chyba ci się udało wszystko, bo jeszcze patrz, bo, bo ogólnie tu jest napisane, że ile jest tych sosów, naszą cyferkę?
jeden.
Jeden. I jeden znaleźliśmy, tak? To chyba jest okej, nie? A tu jest ile tego obrazka będzie?
Dwa.
Dwa, dwie sowy.
Holda. Sowy.
No dobra, jaki kolor damy sowom?
Inny kolor.
No inny, żeby nie pomylić się.
Nie nie piękny.
Różowy? Niebieski na pewno, a nie chcesz po niebieski. Co, ile ma, ile znalazłeś tych słów?
Jeden.
Pokaż. Co?
Jeden.
Gdzie jedna? Tutaj?
Hmm. Jak tu?
A, tu pierwsza jest, Zarek się ukryła, hultaja.
Os.
A co mamy później?
Epal.
Wygląda jak gepard, ale taki jest podobny kot. Z literką S. Ty.
Wilk.
Ty wilk, ty.
Tygrys.
Tygrys, no. To co, żółty będzie?
Po jakiego tyle?
Ile jest tych tygrysów? Powinno być?
Chy.
Trzy powinny być, dobra. A tu najpierw zacznij, że żółty, żebyś nie pomyślał, żebyśmy wiedzieli, że żółty to jest tygrys.
Tu.
Mhm.
Tygrys. Wielki.
Mhm. Nie, jeden jeszcze widzę na pewno, ale... No widzę, widzę dwa jeszcze, no.
A na początku na jakim poziomie?
Na początku jest jeden też, no. Jedną wyrząd niżej od tego. Mhm.
A jaki trzeci?
Tak, widziałem, no.
Na jakim poziomie?
A tutaj, okej. Pięknie.
Osa.
Osa, no pięknie powiedziałeś. Jaki tam kolor osie? Może pomarańczowy? Był już, nie był pomarańczowy? O, zobacz. A daj ten żółty sowa.
Ile ich jest?
E, dziesięć chyba.
Os?
Os, nie, os jest mniej. Ile? Jak strzelasz?
Cztery.
Cztery są, brawo. Tam do góry najpierw są takie małe, żebyś wiedział, że to są osy, te pomarańczowe. Co? Bez okej, to idziemy. Są cztery, masz cztery, no dobra.
Nie jeden, dwa, trzy.
Trzy masz osy? A powinno być cztery.
Hmm?
Na dole jest.
Na samym?
Mhm.
Teraz sałata, ale nie piekła. Jaka? Było ją kedrone? A tam kedrona będzie sałata.
Coś tam mówiła w sumie. A skąd wiesz sałata? Aha. Ale na zielono?
Tak.
Jak chcesz.
Kedrona, dobra?
A czemu pisakiem? Nie, pisakiem nie. Dobra, w sumie tak tylko nie będziemy używać. To. Zawsze pisek przybija na drugą stronę.
Pięć. Lala. To? Piękna, Abraham, zabawy. Ale to jest malulowy kolor. Tiki.
Dobra, może być, nikt się nie obrazi. Dawaj. No. Co to mamy?
Piękna.
Co? Widzowie oglądają, oglądają i nie wierzą.
Tu jest.
Ile mamy tych sałat?
Pięć.
Brawo, gratuluję ci. Dobra, odłóż ten pisak, jest fajny. Co, idziemy dalej?
Konik kachu.
No dobra, to robimy połowę, tak?
A ile ją minęło?
No nie, bo trzeba nagrać kolejny film, bo tam zepsuło się.
Tata, czemu?
E, wiesz co, to weź ten, a ten las?
To.
To spróbuję jeszcze ten ostatni las, numer sześć i koniec będzie. Może zielony zrobimy las, co?
Mhm. Pichak. Kredka.
Nie wiem.
Kredka. Ile krzesł?
To co? Ile jest kolejny już?
Pierwszy.
To jest pierwszy. Las. Gdzie tu jest las, dzieciak na obrazku?
Drugi.
No.
Ko, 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 ko.
Co, na jakim etapie jesteśmy? Ile już mamy?
Cztery. Nie, trzy.
No.
Nie ma. Kolejki to na szybko ja napiszcie na komentarzu.
No dobra. Ile mamy wszystko już? Policz to cię pokaż.
Nie, mamy trzy.
Jeden las, dwa, trzy.
Dwa, trzy, a tu jest sześć.
Tu jest cztery na przykład, o.
No jak pięć?
Pięć. Okej. Nie, a nie ma.
Nie ma. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Jak mam i hej. Konik nakichaj.
Mhm.
No minęło.
Bo tylko ostatnie jeszcze dwa zdania, dwa zdania.
Nie minęło, pa! O!
Ale zawsze na końcu robimy coś takiego w sumie, tak?
Mnie to.
Dalej, to raz przecież powtórzymy sobie wierszyk. U Sabiny na stoliku
Ostatni na stoliku z karkus pek jak pekrikus. Koniec.
spinka kostka dwa naparstki,
Kilka kolka tlana palczki.
sam smacznych pestek ze dwie garstki.
Se sachmk pelkę krycie karski. Koniec, koniec, koniec.
E, tak. E, spinka kostka dwa naparstki,
Kilka kolka tlana palczki.
smacznych pestek ze dwie garstki.
Smakny pelkę krycie karski.
Smok wawelski papierowy,
Oktoberski papierowy.
serce słonik plasuszo plastikowy.
Serk słonik praktikowy.
Dobra, to co?
Koniec?
Eee, serpentyna i sakiewka
Serpentyna i sakiewka.
i niebieska chorągiewka.
I niewielka chorągiewka.
Dobra, to pożegnajcie się, idę szukać mojego dzika.
Daj mi!
Pa!
A to nie koniec. Jakie on kanki jak pamiętacie?
O nie.
Ratunku, muzykę! Jakie kuklipki, łapeczki, tu kurwa, kupolela, ratunku! Dawajcie kuklipki i łapeczki tu kury, pach!